Na bicie człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Ej. CRC na bicie, czy wy to słyszycie? Pieniądze wielu oczy przesłoniły. W tych czasach zasady i honor pieniądze zabiły. Pieniądze wielu dobrych chłopaczków skurwiły. Dla pieniędzy rodziny się kłóciły. Pieniądze niejednego też zabiły. Dla pieniędzy rodziny zapominają, co jest najważniejsze. Ojciec z matką myśli, wezmę nadgodziny jeszcze. Dzieci zaniedbane, same sobie pozostawiane. Przez ulicę są wychowywane. Przez ulicę są wychowywane. Bo dla rodziców pieniądze są od dzieci bardziej kochane. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Money, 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 euro i dolary ludziom oczy poprzesłaniały. Dobre dzieciaki, dobre chłopaki oczy przesłonięte forsą mają. Dla pieniędzy o zasadach zapominają. Pieniądze, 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 money, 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 euro i dolary ludziom oczy poprzesłaniały. Euro i dolary dobro w ludziach pozabijały. Euro i dolary dobro w ludziach pozabijały. Jebana forsa dla ludzi stała się najważniejsza. Liczy się tylko, by wypłata była większa. Przez to, że czasy też są bardzo ciężkie, pieniądze są bardzo potrzebne, ale łatwo się w nich zatracić i swoją duszę dla pieniędzy stracić. Ludzie zapominają, co jest najważniejsze. W myślach tylko krzyczą, chcę pieniędzy jeszcze. Forsa, forsa przez wielu pożądana. Forsa niejednemu cały świat przesłania. Pieniądze w ludziach dobro zabiły. Pieniądze w ludziach dobro zabiły i ich najgorsze instynkty na wierzch odsłoniły. Pieniądze, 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 money, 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 euro i dolary ludziom oczy poprzesłaniały. Dobre dzieciaki, dobre chłopaki oczy przesłonięte forsą mają. Dla pieniędzy o zasadach zapominają. Pieniądze, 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 money, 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 euro i dolary ludziom oczy poprzesłaniały. Euro i dolary dobro w ludziach pozabijały. Euro i dolary dobro w ludziach pozabijały. Pieniądze dla wielu status Boga mają. Ludzie sobie sprawy nie zdają, że pieniądzom ofiary składają. Czy to dla pieniędzy własny czas poświęcają, by zdobyć forsę całe życie w pracach zapierdalają. Nadgodziny kochają, inni ofiary z własnego honoru składają. Dla pieniędzy skurwić się potrafią. Inni o godności, szacunku i zaufaniu dla pieniędzy zapominają. A jeszcze inni dla pieniędzy zabijają. A jeszcze inni dla pieniędzy zabijają. Koncerny farmaceutyczne dla pieniędzy ludzi podtruwają i od leków uzależniają. Koncerny zbrojeniowe dla pieniędzy wojny sponsorują. Na trupach swój dobytek budują. Na trupach swój dobytek budują. Tak właśnie pieniądze ludzie życie rujnują. Tak właśnie pieniądze ludziom życia rujnują. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap.